Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani. Jedziemy na działkę,
Jedziemy na działkę.
bo mają przyjść kupcy. Zobaczymy, czy im się spodoba, czy nie.
No.
Znaczy działka nasza się podoba. Dużo ludziom, tylko im się cena nie podoba.
O.
Przychodzą, oglądają, no ładna, no ale... Ale najlepiej, żeby była za darmo.
Jeszcze żeby dopłacić.
Tak, i, i przy zimko trawę jeszcze skosić.
No.
I drzewka przyciąć. Ja mówię, nie, to już będzie sobie robił nowy właściciel. Ja już mam dosyć skakania po drzewach i przycinania. Ale palmy rosną, rosną, Artur.
Rosną przy takiej pogodzie to kto wie.
Tak. Może jeszcze banany u nas będą.
No, w Żaganiu. I co? I mówili, że od soboty będzie padać. Mhm. Chyba przyszłej.
W ogóle nie pa... Tak. Gorąco takie, że szok.
Ale i skwariak. I żółta plamka na szybie, którą macie od paru dni.
To czemu jej nie zmarzesz?
To, to trzeba, to trzeba ją zlizać.
Nie wyczyścisz? To, to zlisz.
Kasztany, żołędzie opadły u nas.
No. Ale takie maciupeńkie, niewydarzone te żołędzie u nas jak...
Takie maciupeńkie niewydarzone.
Nie pamiętam, żeby kiedykolwiek były tak malutkie żołędzie. To mi się zdaje, że przez tą suszę, wiesz?
No, u nas susza taka, że szok.
Co to światła nie działają.
No nie, bo jest sobota.
Ale w sobotę działały, nie?
Nie działają w sobotę ani w niedzielę. No Majcia już, już pośpiewuje.
No tak. Ale i tak do, z, za pół godziny będzie prosić, żeby iść do domu.
No. Wczoraj też jak siedzieliśmy, to też po pół godziny przyszła do mnie i mnie nosem szturcha, bo jej się znudziło.
Tak. No, bo ona już do domu idzie. To już jest starszy pies, ona...
No, ona już ma swoje foszki.
Tak. Znaczy nie, ona po prostu już jest zmęczona.
No.
Pół godziny i ona już chce iść do domu. Przecież ona teraz w domu więcej śpi niż ten.
Po co pani zamykała bramę, jak za bramą nie ma płotu? <laughs> Co?
Nie wiem. Nie wiem.
Czekaj.
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Dziwne to było, wiesz?
Z przyzwyczajenia może to zrobić.
Przyzwyczajenia, no. Brama przy domu, a za bramą nie ma w ogóle płotu. <laughs>
Z przyzwyczajenia pewnie. Już zaraz będziesz na działce.
No i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Oj, tak, tak, tak.
Śpiewaczka, sraczka.
No. Jedziemy.
Tak.
Państwo było, pooglądało. Zobaczymy.
Zobaczymy.
No, pan płot robił, ale mu się kładzie płot. Słupków nie ma, to ładnie wycięli wszystko.
Ale gorąco.
No, musimy kupić chleb, bo nam splieśniał.
No, bo to chyba takie upały dlatego.
No.
Jest
Klimatyzacja codziennie wiadro wody zbiera.
więcej.
Więcej nawet. Dzisiaj od rana było pół wiadra, wylałem. Ale to...
Ale nie wiem, ja was chyba zawiozę do domu, a sama pójdę do sklepu.
No chyba tak.
Co, będziecie na taki upał?
Ale wyjechał sobie.
No tak to jest, jak się w jednym ręku trzyma telefon, a drugą się kręci.
A przez telefon gada. Mhm. Jedzie coś z góry. Nie no, wiecie, jak żeś ten szarpnęła, to o, klękajcie narody.
No.
Przejedź może tam, zobaczymy, czy co tam słychać. Wiesz?
Dobrze.
Czy tam coś słychać?
Fu, jak gorąco. Wodę, w ogóle wodę jeszcze musimy kupić do samochodu.
No.
Te małe, takie półlitrowe wody.
Ale to jak będzie chłodniej, pojedziemy.
Jak będzie chłodniej, to mi nie będzie potrzebna woda.
No przecież nie będziesz nosić.
No to ja wiem.
No.
Ale tak jakby tam takie deszczowe te chmury.
No takie miało niby coś tu pokropywać, ale... Ale to jest ruch. O, jedzie A-klasa. Tylko stara. No. No takie jakieś...
Co nie?
Coś tam jest. A, miałem mówić o tym naszym śniadaniu wczorajszym.
No.
To śniadanie mieliśmy na śniadanie. Pojechaliśmy w gości, jak wróciliśmy, to mieliśmy na kolację.
Ty, <laughs> jeszcze na kolację żeśmy to jedli.
<laughs> Na dwa razy. Że mieli na dwa razy.
No.
Bo w gościach żeśmy tylko posiedzieli tam, nic nie jedliśmy.
Lody jedliśmy.
Nic nie robi się. No lody, ty jadłaś.
No ja jadłam lody.
No, bo wczoraj to był dopiero to był skwarek.
Tak, no tak.
Jeszcze większy jak dzisiaj, no.
Ale dzisiaj to samo.
Majcie, Majcia nie chciała wyjść z altanki, bo tam chłodno. No nie mogłem jej wyciągnąć. Normalnie masakra.
Jeszcze ten, chciałam się odnieść też do, do tego, że dużo ludzi pisze, żebyśmy nie zmieniali zdjęcia
O, jak opowiada. Cześć.
profilowego. I powiem wam, że ja przemyślałam to i nie zmienię.
Tak jest, bo mi się podoba.
Nie zmienię, będzie takie, jakie jest. Dużo ludzi się przyzwyczaiło do tego zdjęcia i niech będzie takie. Trudno, jak się komuś nie podoba.
No to trudno.
Wyszło mnie nie, nie tak jak trzeba, trudno. Nie, życie nie zawsze jest kolorowe.
Tak jest. Co będzie miała na stołeczek wejść? <laughs>
<laughs>
Co nie?
A tak. Nie wszystko złoto, co się świeci. Co nie?
No.
Ale gorąco, ja cię.
Dobra. No i witajcie w domu.
Tak. Ja was przywiozłam, a pojechałam sama do Kauflandu, bo słuchajcie, no poszłam, bo jest tak gorąco, że no nie szło was nawet zostawić w tym.
Poszłaś.
E, już wam mówię, co kupiłam. Kupiłam tak, po kolei będę lecieć, wiesz, z tego co tutaj jest, żebym później nie szukała.
Mhm.
E, śledziki.
My je lubimy.
Tak, dziewięć złotych i piętnaście groszy.
To są te z kurkami.
Z kurkami. Mi, nam te najlepiej smakują.
Mhm.
Nie wiem jak wam, tu jest dwadzieścia osiem deko i te z kurkami nam najlepiej smakują. Także takie grzybki, one kosztują dziewięć złotych i piętnaście groszy. Kupiłam skrzydełka. Skrzydełka, Boże, porcja rosoło. Nie, skrzydełka, tak. One dzisiaj były tańsze z kartą, ale tylko do kilograma, więc za nie dałam, za kilogram skrzydełek dałam nie dziesięć złotych czterdzieści sześć groszy, tylko pięć złotych.
O kurde.
pięć złotych dałam, ale nie można było więcej wziąć.
Mhm.
Także wzięłam kilogram skrzydełek. Później, tak, zaraz, porcja rosołowe też było tańsza, ale ostatnia paczka, za tą paczkę dałam dwa złote czterdzieści cztery grosze.
Mhm.
No, za, za, za ten. Ja sobie to zamrożę, do woreczków dam i będzie do...
Gdzieś też... A, miałem wrócić do tematu, bo ktoś mówił, że w Kauflandzie nie ma promocji, że tylko rano.
Ale Artek, wiesz co mi się zdaje?
No.
Nie. Się zdaje, że, że każdy Kaufland po prostu zależy od kierownika Kauflandu.
A może.
Wiecie, tak mi się zdaje. W naszym Kauflandzie w ogóle dzisiaj to było dużo przecen.
No.
Naprawdę dużo. I zawsze u nas są na wieczór przeceny. Tak jest w naszym Kauflandzie. Dzisiaj na przykład był już źle zaopatrzony ten warzywny dział, ale tak normalnie to jest pełno, ale dlatego był źle zaopatrzony, no bo jutro jest wolne.
Mhm.
Więc oni wysprze- tak, dzisiaj poprzeceniali i wysprzedają wszystko.
No, to wykupili.
Ale tak ja nie mogę narzekać na zaopatrzenie w Kauflandzie.
Mhm.
A no wiadomo, że na wieczór już jest tego mniej, ale za to są prze- przeceny. To, to co mi pasuje, to sobie biorę, co nie? Także no podejrzewam, że to wszystko zależy od Kauflandu.
Mhm.
Wzięłam pyzy z mięsem po dziewięć złotych. Nam smakują one.
One są dobre.
Tak, pyzy z mięsem po dziewięć złotych. Czekaj.
Wczoraj mój brat też jadł, mówił, te pyzy z Kauflandu i mówił, że bardzo dobre.
No.
<clears throat>
I ja też je lubię. Raz, dwa, szybko sobie ten mam zawsze skwarki.
I nasza pyza też to lubi.
Tak, i dzisiaj ben, dwa razy wzięłam e, pizzę dzisiaj, zaraz też ją schowam. E, tą pizzę to jest, to, to będzie osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy.
Mhm.
Taką wzięłam pizzę. I jedną wzięłam pizzę, takie, wybieram małe, mam nadzieję, że nam się zmieści do, do frajera. I ta, za tą dałam osiem złotych.
Z Hortexu.
Chorizo i pepperoni, no zobaczymy.
Mhm.
Także to i tą pizzę wzięłam. Jajka po trzynaście złotych. Wiem, że piszecie, że gdzieś jest taniej, ale jak ja mam iść w taki upał, mi się po prostu nie chce latać po jedne jajka gdzieś tam dalej. trzynaście złotych, a to są duże elki. E, śmietana pięć złotych dziewiętnaście groszy. czterysta gramów, tak? czterysta? czterysta. Tak, gramów. E, ser wędzony, ten jest dobry za sześć złotych dziewiętnaście groszy. Tutaj jest go sto trzydzieści pięć gramów. Sery są bardzo drogie. E, młode liście, takie o, jak na surówkę, złoty czterdzieści, bo były siedemdziesiąt procent przecenione.
Mhm.
Ładne, nic tu się nie dzieje. Za złoty czterdzieści, takie liście do obiadu. E, później chleb wiejski po sześć złotych. My ten lubimy. Chleb wiejski po sześć złotych. Bułka poznańska, wzięłam trzy poznańskie. Poznańska taka jest po sześćdziesiąt dziewięć groszy.
Mhm.
I wzięłam dwie wieloziarniste po osiemdziesiąt dziewięć groszy.
Mhm.
Także to wzięłam. Później tak, wzięłam flaki. Słuchajcie, prawie wszystkie były wykupione. Chyba cztery zostały jeszcze. O, one, uważam, że one są dobre. osiem złotych dziewiętnaście groszy, ale też zależy od partii. Nieraz są, zależy po prostu chyba od numeru partii. Kami z przyprawy wzięłam taką o, za dwa złote dziewiętnaście groszy. I wzięłam jedną galaretkę za cztery złote wieprzową.
Mhm.
Zobaczymy, jak, jak tu będzie ona smakować. Były drobiowe i, wieprz, i, wieprz, i wieprzowe, wzięłam wieprzową też czerwoną.
No i chleb.
A mówiłam chleb?
Tak?
Tak, mówiłam. I to, i to wszystko.
Aha. No, jeszcze coś za chwilę wam pokażę. No i słuchajcie, kupiliśmy takie coś
Be, be, takie coś bez takiego czegoś z takim czymś.
i powiem wam ciekawostkę.
Że ja to skręcę, to taka półka będzie w filmie. Po, za chwilę będę to robił. I powiem wam tak. To jest półka Made in China. Ale mało tego, jak czytałem w internecie, to jest robione z polskiego drzewa. Drewna. Także my sprzedajemy drewno za grosze. Chińczycy robią półki i sprzedają nam i mają drewno praktycznie za darmo. Można?
Nie zarabiają na tym dużo.
No, można.
Cicho, tutaj chodź. Bo i tak muszę schować do lodówki, a ona mi się nie zmieści w kartoniku, więc ta pizza chorizo i pepperoni pokażę wam, jak wygląda w środku, bo często ludzie są ciekawi, co nie? Jak on, czy ona wygląda tak jak na obrazku, czy nie.
Mhm.
Tak wygląda.
No ładnie wygląda. Tylko gdzie ta papryka? A w kostkę jest pokrojona.
Ale to, czy, no pepperoni, ale to czy to jest...
Taka podziubana.
No zobaczymy, tak wygląda. To idzie do wyrzucenia. I
A, z szynką.
tak.
Giuseppe Ham.
Tak, i zobaczymy, jak ta wygląda w środku. Bo to też schowam bez opakowania, bo one zajmują... Ta jest dużo chudsza, ta jest grubsza.
Mhm. No, ta jest wypasiona.
A ta wygląda tak. Takie, tak wygląda na tym. Powiem wam, że tu ładnie, tu zawsze tak ładnie wygląda.
Mhm.
A tak wygląda tak. Dobra, ja to chowam.
No, ty chowaj, a ja się biorę za,
W niedzielę będziemy mieli pizzę.
za półkę. No, i półka skręcona na kółeczkach. Patrzcie. Takie półeczki z siatką.
Tak już tutaj.
No, takie półki. Tu jest siateczka. Muszę z daleka. O.
A tam co tam jest? A tam jest hamulec, tak? Czy co to jest?
Hamulce.
Mhm.
A co hamulec się opiera?
No.
No to trzeba będzie przestawić.
Mhm.
Kółka mają hamulce.
Albo nóżki.
Albo nóżki. Tu są nóżki w woreczku. I powiem wam, że wszystkie narzędzia były od razu.
Tak.
Każdy woreczek jest opisany.
Czekaj, każdy, każda chyba półeczka też jest opisana, bo
Każda półeczka jest opisana. Becia właśnie zrywa.
naklejki.
Naklejkę B tam było, nie?
Mhm.
I pokaż instrukcję. Jaka super instrukcja. To nie z tej strony pokazujesz akurat.
No tak mniej więcej.
Patrzcie. Tu śrubki mają
A jak tak.
Literki.
I na każdym woreczku też jest.
Tu co jest w woreczku, to jest tu.
Tak.
I tak, półki miały literkę A naklejoną, a półeczki takie B, te poprzeczki. I wszystko jest jak zrobić. Tam nie, już nie trzeba. No, kółeczka. Wszystko ma swoje oznaczenie.
No.
No i te trzy półki trzeba było najpierw skręcić.
Tak. No to dobrze, to już każdy będzie wiedział, jak skręcić.
No, a tu było później tak, tak i tak. I wszystko. No, także półeczka fajna.
To idzie poko- do pokoju, widać z daleka.
Widać.
Idzie do pokoju między ścianę a, a narożnik. Po prostu coś nam tam jest potrzebne.
Mhm.
Tutaj do tych dolnych może się kupi jeszcze takie pojemniki plastikowe, co nie?
Mhm.
I, a praktycznie to jej będzie widać tylko górę tej półeczki.
Mhm. I powiem, że wykonane solidne.
Bardzo ładnie, tak. Ile ona kosztowała? Niecałe dwieście złotych.
Nie pamiętam, no.
Tak, niecałe dwieście złotych kosztowała, ale naprawdę solidna. Fajnie by też wyglądała, słuchajcie, do łazienki, jak ktoś ma w takim kolorze.
Ale są też białe.
Ale, ja, ale mówię, fajnie by pasowała też do łazienki.
No.
Fajnie by też pasowała do kuchni.
Mhm.
Także naprawdę fajna. Uważam, że bardzo fajna. Fajna, stabilna, można ją o, obciążyć.
Aha, bo to, to te. A tu ma hamulce. Trzeba je przestawić, bo haczy hamulcem.
No.
No. Także na dzisiaj to tyle.
Jak ktoś potrzebuje... A, i kupiona na Allegro.
Na Allegro, no.
Mm.
Na dzisiaj to tyle.
Tak, bardzo fajna.
Będziemy się z wami żegnać. Dziękujemy.
Czekaj, bo tutaj śrubki latają.
No, dziękujemy za wszystkie subskrypcje.
Suby.
Tam rzuć do jednego.
Dobra.
No. No, wszystko do jednego woreczka. A i były jeszcze dodatkowe śrubki. Co się rzadko zdarza.
No i tak, że z... wszystko po jednym było więcej.
Mhm.
I tu są nóżki, tak?
Tak, to są nóżki zamiast kółek.
Zamiast, zamiast kółek.
Można sobie nóżki dać.
Jakbyście nie chcieli kółek, można dać nóżki.
No. Także dziękujemy za wszystkie,
Tu jest to do wyrzucenia.
za wszystkie komentarze, łapki, zwłaszcza za subskrypcje, ale komentować lubimy.
Tak.
Wy lubicie, my lubimy, także dziękujemy za wszystko. To na dzisiaj będzie tyle.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Pa, pa.
Pa, pa.